Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek z Horse Haven, ponieważ prosiliście, żebym to nagrała. Jeśli chodzi o SSO, to myślę, że od przyszłego tygodnia, czyli od poniedziałku zaczniemy normalnie je nagrywać, ponieważ teraz ten tydzień był, wiecie, to były święta, było trochę zamieszanie, trochę leniuszek, trochę brak czasu i tak to wyszło, ale mam nadzieję, że do tego wrócimy. Ta seria jest mniej wymagająca, bo jak wiecie, tutaj się wchodzi każdego dnia, coś tam się robi. Ja tutaj musiałam, jak widzicie, już niestety odłożyć ten budynek bez was, ponieważ go ulepszyłam, ale były problemy, ponieważ tak wiele osób wysyłało mi prezenty, że z Godziakiem doszliśmy do wniosku, że po prostu właśnie musimy je ignorować, ponieważ ta gra po prostu wywalała nam do pulpitu i nie dawało rady w ogóle jej uruchomić.
Musimy ignorować.
Także możecie póki co wstrzymać się z prezentami, ponieważ ja i tak, i tak musiałam je wszystkie zignorować. I za wszystkie dziękuję i przepraszam, że tak wyszło. No nie miałam pojęcia, że aż tyle osób tych prezentów powysyła.
Tam ponad 100.
Ponad 170.
No ma.
Tutaj widziałam jakiegoś konia mamy do szukania. American Indian. Indian, standard. Nie, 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 nie. My nie chcemy tego, ponieważ my tutaj mamy w znajomych jednego takiego pana, <laughs> który ma 24 poziom i ma tam konia specjalnego, którego ja bym bardzo chciała sobie zbridować. Zresztą on ma tam kilka takich. Przestańcie z tymi reklamami jeździć, ale dobra, od początku. Sprzątamy na razie kupy. Godziak w ogóle tutaj jest obok mnie, gdyby ktoś się pytał, że dlaczego nie mówisz do nas, tylko tam obok. <laughs> Dawaj tą kupę. Kasa. Kasa. Kasa.
Odbierz tego questa, pewnie diamenty będą.
A, no właśnie. Aha, i widzicie, też jest bardzo dużo diamentów, ponieważ no, oglądałam reklamy przez cały czas, kiedy nie nagrywałam codziennie. Tu wchodzę, oglądam te reklamy, żeby mieć. <clears throat> I nie chcę tego, chcę to, o, właśnie, otworzyć. Tu będzie teraz więcej miejsca troszeczkę w tym storage. Co? Znowu ten był?
Nie, nie ma.
Myślałam. No, to teraz mogę trochę więcej tego zebrać. Trochę za dużo naraz chyba robię. Konie zaraz nakarmimy i wszystko to zrobimy, to zbiorę też. Aha, nie da się już. No dobra, to odbierzmy tego questa.
I tak, posadźmy tutaj powoli każde. Czekajcie, co ja tu posadziłam? To weźmy po jednym, bo tak sobie myślę, ale nie, nie będę ulepszać, bo mi kasy brakuje. <laughs> Dobra, zostawmy tak jak jest, żeby to zebrać. Nie mogę! Kurczę, dobra, nakarmię zaraz konie. Za moment, tylko quiz jeszcze zrobimy. Okej. O, za diamenty. Finish the idiom. Blank.
One chyba było wtedy.
One.
Tak.
Yay! <laughs> Which of the following is a French horse breed? Nie mam pojęcia.
Tak myślałem, RNS.
Dobra, o, jaki diamont. Te diamenty są...
High color.
Eye color. No, no i dobra. Super. Dobra, czyli mamy quiz zrobione. Czekajcie, czy ja mogę to już zbudować? Mogę, bo mi się to przyda. Tego nie mogę jeszcze. Dobra. Chyba będę jednak musiała podrobić trochę kasy. To zrobię to poza odcinkiem, ale wiecie, jakbyście wy wiedzieli, o jakiego konia... Pewnie już się domyślają, ci, którzy mnie znają, to już na pewno się domyślają, jakiego konia ma Godziak na swoim koncie, jakiego ja bym chciała bardzo zbreedować. To jest bardzo rzadki koń, bardzo ciężko go zdobyć. A w ogóle co to jest za ten? Co to jest za rasa? Bo ja zapomniałam. Arden, dawno w to nie grałam i tak to wyszło. Aha, okej, <laughs> od razu zróbmy to. Spoko. Tutaj, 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 tutaj.
Tylko boję się, że na tego konia to będziesz musiała mieć jakieś 30 tysięcy.
30 tysięcy, no ja też tak myślę. Dlatego zobaczymy, ile to potrzeba i wtedy najwyżej ja po prostu przytnę i <laughs> wiesz, rozpocznę odcinek, jak już
Hajs.
będzie hajs, no.
Hajs będzie zgadzał.
<laughs> Bo hajs się musi zgadzać. Tak się zastanawiam, czy później któregoś nie sprzedać, w razie gdyby mi brakowało jednak tego hajsu. Najpierw je wykorzystam, ale zobacz, ile one mają energii. 10. Co, pojadę dwa wyścigi za 1000.
No to więcej zarobisz na nich pewnie jak tak, jak sprzedasz.
No pewnie tak. Zaraz tamtego też weźmiemy. No. No.
To nie tak jak na prywatnych naszych zapisach, że po 48, po 50 parę.
Po 50, no mój fiord na prywatnym ma 56 chyba z energii. No ale słuchajcie, ja mam tam chyba 27 poziom. Tak, 27, ale nie, powiedziałam. Wiecie co, na iPhone'ie to jest tak, że jak się tam gra, to jest głupio, bo nie mogę zaprosić na przykład Godziaka do znajomych, ponieważ Godziak nie ma iPhone'a i to mnie denerwuje, bo on ma tego konia, którego ja chcę, a ja nie mogę go mieć. <laughs> Jezus, tak to powiedziałam, że pewnie nikt mnie nie zrozumiał.
Pewnie nie, ale.
Dobra, czekajcie. Tutaj jeszcze raz.
Bardziej domyślni oglądacze się o co chodzi.
Domyślą. No. Tu już mam 10. poziom. Nawet nie wiedziałam, że mamy takie. A jeszcze dzisiaj nie oglądałam reklam. Haha, i będę miała jeszcze więcej diamentów. No dobra. To co, ja pójdę zobaczyć, jak tam... Co to jest za... Co to za jakiś kto... Uuu. Nie, nie, nie. Godziak, pokaż swoje tutaj konie. <laughs> Nie. Ale ja wiem, że to będzie drogo kosztować mnie. W ogóle, żebym ja miała konia, z którym mogę rozmnożyć. Dobra, popetujemy twoje konie, pogłaszczemy je. Ty tu breedujesz jakiegoś? A, wiem, ten nieudany. Dobra. I to jest ten! On jest śliczny! Dlaczego nie mogę go... No, a wy był... Aha, że nie mamy żadnej dorosłej klaczy.
Klacz.
Zabiję się. <laughs> Jeszcze mi powiedzcie, że ta mała, która jest mała, to jest samiec. Znaczy, ogier. No, dobrze powiedziałam. Jeśli to jest ogier, to wychodzę stąd. Czekajcie.
O kurczę.
Nie wierzę.
Same ogiery!
Nie wierzę, nie, nie wierzę w to.
Omg. A na swoim prywatnym...
Mam same klacze.
No, ja cię nie mogę.
Tak. Sprzedaję cię. Idziesz sobie. Nie ma to, jak się wkurzyć. <laughs> O nie. Nie, nie. Inaczej. No ale nie zbreeduję przecież żadnych swoich koni, bo mam same... Nie, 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 nie.
No to weź bota wykorzystaj do tego, żeby byle jaką klacz tobie...
To może ja go nie będę sprzedawać, bo z tamtym będzie drożej.
No.
Dobra, to wiecie co zrobimy? <laughs> Nie! Zrobimy... <laughs> Tak, nie śmiej się. Dobra, bocie, to... No tak, przecież, że. I teraz stracimy kasę i czas na to, żeby wybridować klacz. A jeszcze niekoniecznie ta klacz musi się zbridować przecież.
Nie.
Weźmy Apalosa, żeby było pure breeding, więc będzie szybciej wtedy.
Ale nie masz tego questu Pure Breeding jeszcze.
Mam.
A jest, jest, dobra. O, jak taniutko, 200.
No, to całe szczęście. I teraz błagam, chociaż jedna klacz. Wiem, że tutaj tier 2 klacz.
Jest klacz.
Klacz. Czyli to będzie tak, że obojętnie który i klacz.
O, dobra.
Dobra, to może się wylosować obojętnie, co nawet mi już nie zależy na tym tier 2, wierzcie mi. No, byle żeby było, ale wiem, że tutaj...
Byle żeby było.
No dobra, postaramy się o tier 2 może jednak. A, no to jeszcze raz. <laughs> Tak by mogło z powrotem na to różowe. No, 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 to by mi wtedy nie sprzeda. Dziękuję bardzo. <laughs> Jeszcze raz, kurde.
No to zwiększ za 8 diamentów.
Nie, nie, będę losować. Losowanie się bardziej opłaca. Dawaj, dawaj. Jest!
O, kurde, nice.
Tier 2. No, będzie trochę lepsza i będzie trochę droższa.
Jej. O, jak tego 50 sekund.
50 sekund. Ciebie mogę poprosić. I pewnie już się zrobiła, <laughs> że tak powiem. <laughs> Już się zrobiła.
Szybkich rodziców ma jak 50 sekund.
Mhm.
U mnie to się męczą 13 godzin, więc.
No ale który ty masz poziom? <clears throat> Dobra. I już jest. Dobra, poczekajcie, bo ktoś tutaj mi... Auć! Ciebie tam nie będę teraz słuchać na tym Facebooku. <laughs> Okej, ciebie daję tu. I od razu Domino. Może być. Domino niech będzie.
I tak, niezależne, ma dać życie dla twojego.
Nie. Ma dać życie, tak, Fryza.
Tak.
Ale na przyjście Fryza to też trzeba będzie przecież ulepszyć stajnię, no tak go nie przyjmę. Dobra, Fabio poszedł. I teraz ciebie musimy szybko wykarmić, bo ty musisz być... Aha, przecież ona jest tier 2, no więc ona będzie trochę dłużej wymagała Ale zobaczcie, jak koń na tier 2 ładnie wygląda.
A, taka ciemna jest.
Ciemna jest, no. No i o, staminę ma tutaj też. Może cię jednak nie sprzedam. Słuchajcie, może jednak coś tutaj z nią pokombinujemy. Wiem, jak ładnie wygląda Apalosa na tier 4.
Tylko boję się, że tobie tych zabraknie.
Kasy.
Nie, nie kasy, właśnie żarcia. I że to przejdzie na następny odcinek.
Nie, to jest niemożliwe. Ja go potnę i wtedy <laughs> potnę ten odcinek. Ja idę wstawić żarcie, póki tam się ładuje. Ale to jest dzisiaj taki, wiecie, odcinek trzymający w napięciu. Zaraz tu wszystko podbieram. Jeszcze kasę nam dadzą, diamenty nam dadzą i będzie okej. <laughs> Czekajcie, tu i tu, proszę bardzo.
Zaraz awansujesz z poziomem, tak będziesz szła.
No tak musimy, no słuchaj, tego wymaga sytuacja. <laughs> Dobra. Tutaj korna wstawimy. Jeszcze jednego korna.
Jeszcze jedną pszenickę.
Pszenickę nie, trawę. Ciebie nie nakarmię ciebie na razie. No by mi się wara tutaj drzewa wycięły, to zaraz normalnie nie wiem. Jeszcze by mi tyle kasy poszło. Ja wiem, że i tak nie będzie nas stać na razie, bo to z 30 tysięcy myślę. Minimalnie, ale na 10. poziomie mieć fryza. Jej, i to jeszcze on jest taki śliczny. Dobra, drugi poziom. Nie jest tak źle. Mam nadzieję, że ona będzie potrzebować właśnie tylko te rzeczy, które teraz <laughs> potrzebuje, że nie będzie więcej. Ja coś czuję, że zaraz nam się i tak zapasy skończą.
Raczej.
A ona ma dopiero drugi poziom.
A, dobra, jeszcze raz tego i będzie. Będzie trzeci, no.
Trzeci. No ale trzeci, a ten, a mamy mieć piąty. <laughs> Ale to już większa połowa, no to już lepiej. O kurde, 5. Słabo trochę. Coraz mniej tego będzie. Godziak, pomocy. <laughs>
Jeśli chcesz, to mogę tobie prezenty powysyłać.
Prezenty. <laughs>
Może coś akurat z zapasu będzie.
Nie, ale zobacz, ona już na trzecim poziomie jest więcej warta niż jej ojciec.
No to może będzie tak, że do 15 poziomu to 10 tysięcy będzie warto.
A pokażę wam jak fajnie wygląda, bo to jest tier 2 i mamy tutaj jak wygląda. Tier 3, a tier 4. Kurczę, zablokowane, a on tak fajnie na takim czerwonym tym jest. No.
Maka.
Mac out. A coś wam pokażę, bo nie wiem, czy wy to zauważyliście, ale my tutaj ścielimy boks i on tutaj sobie wchodzi, ten koń, i wszystko jest spoko, ale kiedy już... O, to tego siana nie ma. <laughs> Nie ma go tu. Uciekło.
Może zjadła wszystko.
Ale tego się nie je, tam się robi kupę. <laughs> Dobra, 13 sekund. Poczekamy sobie chwilę. Poczekamy, poczekamy.
A tu koniec, na czerwono.
Nie, przestań, że nie ma?
Ale wiesz, zawsze możesz diaksy wymarnować.
Wymarnuję.
Serio na życie?
No, no oczywiście, że tak. A jeszcze jak będzie się fryz, to ja podejrzewam, że na fryza będzie jakieś 10% możliwości, żeby się urodził.
Mhm. Będzie, będzie, będzie.
Więc może nam się jeszcze nie wybridować i będę zła wtedy. Wykorzystam wszystkie moje diamenty, a to się nie zrobi i będę zła wtedy, naprawdę.
Nie, jakbyś zwiększyła, to nie ma bata, że wejdzie tobie.
Wtedy fryz.
Dobra, poczekajcie, tutaj mogę <laughs> zebrać. Wstawię to jeszcze raz. No bo groźnie się robi. Pokażcie, ile ja mam tego wszystkiego tutaj w tym... 30... O, o, o. No dobra.
Dasz radę, myślę.
No.
13 trawy jest, to na dwa razy pójdzie.
To ja... No nie wiem. Na dwa razy tylko, a zobacz... No dobra, zobaczymy.
No na pewno szkolenie fryza to już będą szły marchewki.
Wiem o tym, ja wiem o tym, tak.
Na bank.
Dobra, czwarty poziom mamy.
O, dasz radę.
Damy radę.
Ło, 1400 już.
Widziałam, no, 1400, wow.
God damn. Ale widzę po tobie, że się nie możesz doczekać.
No, nie mogę się doczekać, żebyś wiedział, ale chciałabym też podrobić trochę kasy, no bo zobaczcie, cały czas nam ucieka, bo my tutaj karmimy tego konia i tak dalej. No, będzie, no i znowu teraz trzeba wydać kasę. To już bym wolała, żeby ona chciała karmienie.
Play hay on empty spaces.
Okej. Ile się doda? Ile będzie nam brakowało? O kurczę, 30 jeszcze 9 punktów.
Jak myślałem już. O Jezu, tego niebieskiego nie masz chyba.
Mam, mam, mam.
Masz?
Mhm.
To nie, nie zasadź, bo tych podstawowych to nie.
No właśnie, właśnie. Oj, ty się nie odwracaj. No. Ale ładna jest.
Aha.
12, 11, 10. Czekamy, czekamy. Ja bym mogła jeszcze ewentualnie reklamy pooglądać. Tutaj. Co? A, i reklama. Okej, kochani, miałam chwilowy problem ze wszystkim, <laughs> ale już jest naprawione. Nie wiem, jakim cudem dodało nam tyle diamentów za tą jedną reklamę, ale okej. Nawet nic nie klikałam, żeby ona się włączyła przecież, ale się włączyła, ale dobrze, jak chcą, te 30 sekund zawsze mogę obejrzeć. No i mam tutaj 26, czyli o 10 jakby nam dodają. Tak mniej więcej 15, 10, coś takiego. Ale cały czas się martwię, że nie będziemy mieć tyle kasy i jeszcze głupia byłam, że zrobiłam tego konia na tier 2, bo teraz będzie wymagało większej kasy jeszcze. Bo gdyby był koń tier 1 i ten twój, no to by, wiesz, kosztowało to mniej. A teraz ja zrobiłam głupio. Niestety, tak sobie pomyślałam właśnie, jak ta reklama leciała, że troszeczkę niekorzystnie to zrobiłam, ale dobra.
No ale wiesz, o wszystkim nie pomyślisz od razu, nie?
No nie, a tutaj jak się zmieniło, miał być ten żółty worek, ale ja go jeszcze nie mam. I się zmieniło na to.
Bo już gra chciała ciebie oszukać, bo zna twoje plany.
Okej. <clears throat> No i już. No ja wiem. No to...
Powinno być... A nie, jeszcze.
No nie wiem, jeszcze ze dwa razy może i teraz następny raz znowu te sprzątanie. Kurczę, blade no. To chodź, ciebie nakarmimy. Dobrze.
A jaka rana.
Ale ładny on jest, nie?
No, siwa ta grzywa.
Proko, proko. I on też ma tą, widzisz? Staminę.
O, no to ty mi będziesz mogła koksić kasę.
Mhm. No, już jest. Ale jeszcze nie będzie. Jeszcze nie będzie dorosła.
Nie, bo to da dychę i jeszcze tam...
Tak, tak, tak. Tak mi się wydaje. Chociaż może?
Nie.
Nie, <laughs> no nie. Dobra, skipnę to, już niech wam będzie. No i teraz będzie chwila prawdy. Słuchajcie, aż mi się gorąco zrobiło. Ile będzie wynosiło nasze zbridowanie z tym fryzem od Godziaka? Dobra, rośnij. Rośnij zdrowo.
Rośnij zdrowo.
<laughs> Rośnij zdrowo. Okej.
Zrelaksuj się trochę.
Okej, 1500 na piątym poziomie. Ładnie, ładnie. Dobra. Relax. <laughs> Dobra, szybko. Godziak. Tutaj. Tutaj. No i uwaga. Ktoś, kto to ogląda, to ma fajnie, wiesz, bo może sobie przewinąć filmik i zobaczyć, czy mi się udało, czy nie, a ja muszę tutaj się stresować. A, o matko. Dobra. Ile to będzie kosztować? <gasps>
Oh shit!
Jej! Stać mnie. I teraz, jak to nie?
No nie, nie stać, bo tam parę set widzę. Ja pierniczę, korze... 18 tych!
<laughs> 18?
Mogłaś pobrać z ratusza, pobierz z ratusza, myślę, że będzie akurat tam.
To nie muszę robić wyścigu?
Nie, raczej nie.
No.
Ja cię nie mogę, ale totalnie na zero będziesz.
Wiem, że będę na zero, ale mam to gdzieś.
O, tak.
Jest! Dobra, szybko, lecimy. Okej, ale myślałam, że drożej będzie. No bo przecież...
To poczekaj, zobaczymy, ile diamentów będzie, żeby wybreedować tego fryza.
O mój Boże, ale mi jest gorąco. A, będę miała fryza. Chyba.
Dobra. To będzie najbardziej emocjonujący odcinek, tak.
Emocjonujące.
O matko. Stać? <gasps> Okej.
Nie gadaj, że nie ma fryza.
Jest, tutaj.
O, ładne staty.
Tak, petardy. Dobra, ja to rozszerzę i jeszcze raz. Jeszcze raz.
No. Dobra, to jest ten jasny, tak?
Tutaj, mhm.
No.
A tutaj co jest? Tier 2, prawda?
Palosa, kurka wodna. Też pewnie. Mustang.
Bo nie zostało mi dużo diamentów, Godziak. No to trzymajcie kciuki, proszę was.
No, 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 no. Ja.
Ja cię! Jeszcze raz. I nie stać mnie na rozszerzenie. No właśnie.
O kurka.
Dobra. Jeszcze raz. Proszę, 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 proszę.
Jest!
Jest! Jest!
<laughs>
<laughs> Jej! Straciłam wszystkie uzbierane diamenty, ale to jest nieważne. To jest nieważne.
A kliknij jeszcze na skip, może tak, może uda się.
Nie, no nie mogę, mam 7 diamentów.
A, o.
No, to, ale jest! Udało się, będziemy mieć fryza na następny odcinek. <laughs> To trzeba podziękować Godziakowi, bo mi udostępnił, tak, tak.
No tak, tak.
Ale żeby wybridować jednak tego konia, którego się chce, to trzeba wydać 270 diamentów. <laughs> No dobra. Aha, dostałam 6.
A czy to będzie ogier czy klacz, nie wiesz?
A nie wiem, zaraz sprawdzę. Właśnie, zaraz zobaczymy, czy to będzie ogier czy klacz. Ogier! No kurczę! No to zostajesz! No to zostajesz. No. Dobra, to tak na koniec zrobimy sobie chociaż jeden ten wyścig, żeby troszeczkę kasy nabić, bo...
Boże, żeby emocje opadły?
<laughs> Tak.
O, ja nie mogę.
No i American Indian. Właśnie, oni chcieli mi wyszukać jeszcze raz tego American Indian, a ja już go mam. I w ogóle ty masz ich dużo, nie? Nie, ty masz...
Nie, ja mam ten...
Nie stać mnie.
American Pie.
A, no właśnie. Dobra, to lecimy. Ale to było poświęcenie z tymi diamentami, naprawdę.
No ale dobrze, że tak chomikowałeś.
No chomikowałam, chomikowałam, bo ja już wiedziałam, co się święci. <laughs> No, chociaż będzie te 200 na plusie, nie będziemy na zero. Wiecie, że ja nawet na swoim prywatnym zapisie nie mam fryza, bo tak jak mówię, nie mogę z Godziakiem dodać się do znajomych, ponieważ mamy inne telefony, inne systemy. I smutno mi. <laughs> Ale dobrze, chociaż na tym YouTube'owym zapisie będę miała. Jej! Teraz znowu będę zbierać te diamenty, w razie gdyby Godziak miał jakiegoś super fajnego konia. <laughs>
No ale to jest bzdura, że jakbyś miała na przykład 15 albo 20 poziom, to musiałabyś mieć około 600 albo 700 tych diamentów, żeby zbreedować, jak jeden kosztuje na przykład jedno zwiększenie 90 parę diamentów.
30. Tak.
Ja się Ubisoft wyrabia na biednych dzieciach.
No. <laughs> Ale jestem zadowolona, naprawdę. Bardzo udany odcinek. Ale widzicie, gdyby nie te diamenty, no to już by była bieda. Dlatego chomikujcie, chomikujcie. <laughs> No, ładnie tobie poszło, teraz mogę cię nakarmić jeszcze. Bo ty nie byłeś biedny karmiony, co? O kurczę. No niestety, nie dogonię cię teraz. No, okej, to odbierzemy sobie jeszcze tutaj. <clears throat> A, i 300. O, no proszę, jakie ładne zakończenie jeszcze. <laughs>
I jeszcze ten, archiwa masz, to jeszcze dodatkowe diamenty za to.
O, jej, odblokowaliśmy Francję już. Dobrze, to mnie już nie interesuje, ja już mam mojego wymarzonego konia. Nie chcę teraz. Ojejku, jak ja nie lubię tych... O, i 32 diamenty już mamy. No, to jest to nasze drugie miasto, które mamy i tam sobie możemy też dalej te koniki zbierać i tak. Super, nagadałaś się? No i patrzcie, jak nam to ciągle <laughs> rośnie. Aha, te drzewko jabłkowe, dobra. Dawać je tutaj. Oho, nie. No i co, moi kochani, to na tym sobie zakończymy, bo ja nie będę teraz, <laughs> tak jak mówię, chcę zbierać diamenty, więc nawet te 14 jest dla mnie ważne. Jak widzicie, tu godzina czekania, ja sobie tą godzinkę poczekam, żeby mi nie zabrali tych diamentów, także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie oczywiście o łapeczkach w górę, o komentarzach i subskrypcjach. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się, do następnego i cześć!